Weź, Piotr, taśmę mierniczą.
Proszę? Klienci już są?
Raczej tak.
O, już się brama otwiera.
Dzień dobry. My w sprawie profesjonalnego i odpowiedniego doboru kotła bądź pompy ciepła do Twojego budynku.
Jak już będzie gama powstanie, nie?
W zasadzie tak powinno wyglądać przywitanie każdego porządnego instalatora. Bałaganu już nie będzie.
No weź tutaj jeszcze pokaż, jak jest w środku, nie?
Przeprowadzony wywiad przez telefon to jedno, ale przed zamówieniem danego źródła ogrzewania wizja lokalna jest niezbędna.
Kurwa. O panie, o cię panie.
Ona pomaga wielokrotnie doprecyzować bądź zmienić koncepcję.
Menu serwis.
Już nieraz zdarzyło się, że klient był nastawiony na kociołek, a jednak zmienił zdanie i zakupił pompę ciepła. I na początku miała być najtaniej, a później wyszło jak zwykle, ale porządnie. A bo panie, ja pompy ciepła nie chcę, bo ona strasznie głośno hałasuje i sąsiad mi żyć nie daje. No ale proszę pana, nasze pompy ciepła są praktycznie niesłyszalne. Tak? A, no dobra, to niech będzie pompa ciepła. Fajnie by było, jakby w prawdziwym życiu tak przeprowadzane były negocjacje. No ale musicie przyznać, te premiumki naprawdę są ciche. No, dzień dobry szefie, jest 6:59, 27 lutego, a ja już jestem w pracy. Jednym z najczęściej zadawanych pytań, a ile ta pompa ciepła będzie pobierała prądu? Natomiast odpowiedzi jednoznacznej nie ma, bo każdy budynek zużywa tę energię inaczej. Może nie zużywa, ją wytraca, ale sprawność jakości urządzenia można oszacować. To urządzenie zainstalowane było w grudniu, natomiast odpalone dopiero w styczniu. Oczywiście, gdy budynek jest wychłodzony, to pierwsze dni to wygrzewanie podłóg, ścian. Zaświecę światło, może troszkę będzie lepiej ostrzyć. A chyba niekoniecznie. Zaraz przejdę do tabeli z kosztami, a raczej z poborem, ale w klasie premium możemy podglądać jeszcze inne parametry. Jak widzicie, przepływ, temperatura na zewnątrz, mnogość opomiarowania jednostki. Dalej mamy tabelę, która przedstawia, w jaki sposób zachowuje się pompa do danej mocy i zapotrzebowania. Następnie mamy podgląd na zadane temperatury. Jak widzicie, 32 stopnie, czyli pracujemy z układem podłogówki. Woda użytkowa 50, tutaj dalej mamy podmieszanie. No i wykorzystany jest akurat obieg pierwszy. No a w tym panelu jedna z ważniejszych dla inwestorów informacji. Pompa pracuje w tym momencie z mocą 6,5 kW. No ale wracając do tematu, żeby podać, jakie jest zużycie, to nie możemy opierać się na takich jedno, dwu, kilkudniowych średnich, ale za to cały zamknięty rok, taki sezon grzewczy COCWU, Dopiero jest jakiś tam miarodajny i w zasadzie rok do roku można wówczas porównać. No ale tak mniej więcej, zobaczcie, macie 27 lutego, czyli pompa przepracowała niecałe 2 miesiące, ale istotne jest to, że dostarczyła 195 kWh ciepła. A tu widać jak na dłoni, że zużyła do tego 45 kWh energii elektrycznej pobranej z sieci. No a to już daje dużo do myślenia, bo to 4 razy więcej ciepła niż pobranej energii elektrycznej. Ale należy zaznaczyć, że jest luty, a temperatura na zewnątrz to okolice 1-2 stopni. Myślę, że przyszły rok będzie obfitował w takie filmy o zużyciu rocznym. Niewątpliwie będziemy jeździć po serwisach corocznych, tak więc te dane będziemy sobie zgrywać. Tak więc co, widzimy się u Ciebie?